Witajcie na szybkiej powtóreczce z ułamków zwykłych i dziesiętnych. W sumie materiał bardziej dla klasy powiedzmy piątej, szóstej, ale oczywiście starsi uczniowie też myślę, że po tym zdalnym nauczaniu z chęcią sobie przypomną na czym coś o tych ułamkach zwykłych i dziesiętnych, więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Oczywiście, jak definiujemy sobie ułamek? Ułamek to jest część całości, czyli na przykład jeśli mam jakąś całość i chcę ją podzielić na mniejsze części, to każdą z tych części jestem w stanie wyrazić jakimś ułamkiem. Czyli jeśli mam jabłko i podzielę je na dwie równe części, zaznaczam równe, to tą część, którą ja tutaj zakolorowałem, jestem w stanie przedstawić jako jedna z dwóch, czyli jedna druga. Górę tego ułamka nazywamy licznikiem, czyli to jest licznik, a dół tego ułamka to jest mianownik. To jest oczywiście mianownik. Kreska ułamkowa znajduje się pomiędzy licznikiem i mianownikiem i przypominam, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli bardzo ważna rzecz, kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. I jak to można tutaj zrozumieć, że jedno jabłko dzielimy na dwie części, czyli jedna z tych części to jest jedna z dwóch. Bardzo ważne jest, ja tutaj rysuję to odręcznie, więc bardzo mi jest ciężko, ale bardzo ważne jest, aby pamiętać, że jeśli wyrażamy ułamki, to części, o których mówimy, wszystkie muszą być równe. No widzimy na pierwszy rzut oka, że to nie są, ale zakładamy, że wszystkie części są równe. I jeśli ja bym chciał teraz wyrazić ułamkiem tę część, którą zakolorowałem, no to oczywiście są to 3 z 4, czyli jak przeczytamy sobie ten ułamek, to jest oczywiście 3 czwarte. W liczniku mamy 3, w mianowniku mamy 4, kreska ułamkowa, przypominam, zastępuje nam znak dzielenia. Co dalej? Oczywiście ułamki dzielimy na dwa rodzaje. Ułamki zwykłe oczywiście, te o których teraz mówię z kreską ułamkową, dzielimy na dwa rodzaje. Są to ułamki właściwe. Ułamki właściwe. I kiedy ułamek jest właściwy? Kiedy oczywiście licznik jest mniejszy od mianownika, to znaczy na przykład 1 trzecia, 2 siódme, 3 dziewiąte, nie wiem, 11 dwunastych. Wtedy, kiedy licznik jest większy od mianownika, mówimy o ułamku właściwym, ale spośród tych ułamków zwykłych mamy też ułamki niewłaściwe. No to skoro ułamki właściwe mają licznik mniejszy od mianownika, niewłaściwe Skoro ułamki właściwe mają licznik mniejszy od mianownika, to to będzie zupełnie na odwrót, czyli licznik większy od mianownika, czyli na przykład 3 drugie, 7 trzecich, 2 pierwsze, czy nie wiem, 4 trzecie. Czyli tak, wiemy już, przypomnieliśmy sobie, jak graficznie przedstawić sobie ułamek, przypomnieliśmy sobie, jak przedstawić sobie ułamek zwykły, jak definiowaliśmy sobie ułamki właściwe i ułamki niewłaściwe, to teraz przejdźmy jeszcze do liczb mieszanych, bo one wiążą się z tymi ułamkami niewłaściwymi. No oczywiście może się zdarzyć sytuacja, że będę miał powiedzmy dwa jabłka, będę miał oczywiście dwa jabłka, z tych dwóch jabłek zjem sobie jedno całe, czyli jedno całe jabłko sobie zjem, czyli tu zjem wszystko. Natomiast z drugiego jabłka zjem już tylko 3 z 4 części. Nie dam rady zjeść już czwartej, czyli nie dam rady zjeść całego jabłka. Czyli jaką część z tych dwóch jabłek zjadłem? Oczywiście zjadłem jedno całe jabłko i 3 czwarte, 3 z 4 części drugiego. No i to jest tak zwana liczba mieszana. Liczba mieszana. Liczba mieszana. Czyli liczba mieszana jest w momencie, kiedy mamy jakieś całości i jeszcze ułamek właściwy za tym. Dlaczego o tym tutaj mówię? Bo to się wiąże z ułamkami niewłaściwymi. Zatem przejdźmy teraz kroczek dalej. Poćwiczymy sobie teraz chwileczkę zamianę ułamków niewłaściwych na liczby mieszane i później zrobimy to w drugą stronę, czyli liczby mieszane będziemy zamieniać na ułamki zwykłe. O czym mowa? Jeśli ja mam ułamek niewłaściwy, na przykład 6 czwartych, no to tak mówiąc takim potocznym językiem, zjadłem 6 z 4 części. Jeśli mielibyśmy tu mówić o ułamkach. Oczywiście przejdźmy teraz, wykorzystajmy to, że kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, czyli 6 dzielimy przez 4. I teraz tak. Ile czwórek wejdzie w szóstkę? Oczywiście wejdzie jedna, czyli mamy jedną całą i zostaje mi dwie reszty. Przypominam, tutaj dzielenie z resztą jest bardzo ważne. Dwie reszty, czyli dwie z czterech części, czyli jedna cała i 2 czwarte. Automatycznie weźmy sobie przykład, nie wiem, 7 trzecich.
To jest 7 podzielone przez 3. Ile trójek wejdzie w siódemkę? Oczywiście dwie trójki, czyli mamy dwie całe. Zostaje nam jedna reszty z trzech. Zwróćcie uwagę, że mianownik zostaje taki sam, jak mamy tutaj. Tu były wszędzie czwóreczki, tu będą wszędzie trójeczki. Oczywiście ci, którzy mają większą wprawę, na pewno nie będą sobie zapisywać tego dzielenia, czyli automatycznie będą widzieli, że 7 przez 3 to jest 2 całe i 1 trzecia. Weźmy sobie ostatni przykład, na przykład, nie wiem, 11 drugich. To co? 11 dzielimy sobie przez 2. Ile dwójek wejdzie w 11? Oczywiście 5, bo 5 razy 2 jest 10 i zostaje nam jedna reszty, czyli 1 z 2, czyli 1 druga. Czyli zobaczcie, tutaj mamy dwójeczkę, tutaj mamy dwójeczkę i tutaj mamy dwójeczkę. W ten sposób zamienia się ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną. Teraz jak to zrobić w drugą stronę? Bardzo proste, tak naprawdę analogicznie, tylko w drugą stronę. Weźmy sobie liczbę mieszaną, nie wiem, 2 całe i 1 trzecia. I chcę zamienić to na ułamek niewłaściwy. No to robię sobie kreskę ułamkową i teraz zobaczcie. Ile mam całości? Dwie, a każda z tych całości jest podzielona na trzy części. Czyli robimy sobie 2 razy 3, tak? I do tego trzeba dodać tą resztę, która nam z tego dzielenia zostaje, jakbyśmy to robili w drugą stronę, czyli plus 1. Mianownik zostaje bez zmian trzecich. 2 razy 3 jest 6, plus 1 trzecich, czyli mamy 7 trzecich. Przy tym przykładzie może zróbmy sobie jeszcze sprawdzenie, czy wszystko jest ok, czyli co? 7 dzielimy przez 3. Ile trójek wejdzie w siódemkę? Oczywiście dwie całe trójeczki i zostaje jedna reszty, czyli 1 trzecia. Czyli wszystko jest prima sort, tak jak powinno być. Weźmy sobie jeszcze jeden przykład, nie wiem, 7 całych i 2 dziewiąte. Już tutaj nie będziemy rozpisywać sobie kolorami, tylko mam nadzieję, że teraz każdy z Was widzi, że co robimy. 7 razy 9. 7 razy 9. No i plus 2 z licznika, te dwie reszty. Oczywiście mianownik zostaje bez zmian. 7 razy 9 mamy oczywiście 63 plus 2. Ale mi ten plus nieładnie wyszedł. Czyli 63 plus 2 dziewiątych. Czyli mamy razem 65 dziewiątych. I taki mamy ułamek niewłaściwy, którego oczywiście jak 65 podzielimy przez 9, to wyjdzie nam 7,2. Czyli już powtórzyliśmy sobie też, jak te ułamki niewłaściwe zamienić na ułamki na liczby mieszane i jak liczby mieszane zamienić na ułamki zwykłe. Jeszcze tak w skrócie omówimy sobie jakieś dodawanie i odejmowanie ułamków o tych samych mianownikach. W kolejnym filmiku gdzieś pokażę, jak to będzie się działo w innych, gdy będą inne mianowniki. W takim bądź razie no weźmy sobie pod uwagę może graficzną sytuację, że mamy coś takiego. O. Dzielimy sobie w kwadrat na dwie równe części, z czego jedną zamalowujemy. No i automatycznie chcemy sobie też podzielić taki sam kwadrat, ale mi to nie idzie tutaj, taki sam kwadrat też na dwie części, z czego jedną będziemy sobie zamalowywać, czyli będziemy mieć jedną z dwóch części. No i oczywiście jak sobie to graficznie dodamy, no to wyjdzie nam co? No cały kwadrat, no bo mamy każdy z tych takich samych kwadratów, zakładamy, że one są takie same, podzielone na dwie części, no to mamy oczywiście razem złożymy, to wyjdzie nam tutaj cały kwadrat. Jak to zapiszemy sobie na liczbach? No to jest 1 druga plus 1 druga, to jest oczywiście 2 drugie. A teraz jak sobie to zastąpimy kreskę ułamkową dzieleniem, to mamy 2 przez 2, czyli 1. Czyli automatycznie pokazaliśmy sobie, że żeby dodać ułamki o tych samych mianownikach, to wystarczy dodać do siebie liczniki. Weźmy sobie inny przykład, nie wiem, 1 dziewiąta dodać 4 dziewiąte. No i teraz już nie musimy tego rysować. Mam nadzieję, że każdy to potrafi sobie wyobrazić. To jest 1 z 9 części plus 4 z 9 daje nam 5 z 9, czyli 5 dziewiątych. Czyli 5 dziewiątych. A jeśli będziemy mieć, nie wiem, 3 siódme dodać 5 siódmych, no to mamy oczywiście 8 siódmych. Widzimy, że licznik jest większy od mianownika, czyli możemy się pobawić z wyłączeniem całości, czyli 8 przez 7, jedna siódemka wejdzie, jedna reszty, mianownik zostawiamy bez zmian. No i tak w skrócie dodaje się ułamki o takich samych mianownikach. Jeszcze odejmijmy sobie ułamki o takich samych mianownikach.
Pewnie domyślacie się, albo przypomina Wam się, że to działało identycznie tak samo. Jeśli będę miał dwie figury, powiedzmy dwa kwadraty znowu, każdy z nich powiedzmy podzielę na tyle samo części, równych części. Zakładamy, że one są równe. Tu sobie powiedzmy 3 zamaluję i od tego będę chciał odjąć. Od tego będę chciał odjąć też powiedzmy o coś takiego. No to co? To jeśli od tych trzech części odejmę tą jedną, to tak jakby te się zniosą, te się wykasują, czyli jeśli mielibyśmy to jeszcze przedstawić graficznie, no to co? Zakładamy, jeszcze raz powiem, że te figury wszystkie są równe i te części są równe, nie jestem w stanie tu akurat odręcznie tego tak narysować, zostanie nam po prostu co? Ta część i powiedzmy ta część, tak? Te dwie części nam zostaną, ja sobie narysuję tu. Jak zapiszemy sobie w postaci ułamków, to mamy co? 3 z 4, odejmujemy jedną z 4, no i dostajemy, że to jest 2 z 4, czyli wszystko się zgadza. Czyli jak odejmujemy ułamki o tych samych mianownikach, to też liczniki odejmujemy, a mianownik zostaje bez zmian. Weźmy sobie, nie wiem, jeszcze 7 dziesiątych, odejmijmy 2 dziesiąte, to oczywiście jest 5 dziesiątych, to jest oczywiście 5 dziesiątych, a jeśli weźmiemy sobie, nie wiem, 5 siódmych i odejmiemy 4 siódme, to oczywiście zostanie nam 1 siódma. To oczywiście zostanie nam 1 siódma. Więc tak w skrócie dodaję i odejmuje się ułamki o takich samych mianownikach. Może tę powtórkę z ułamków zwykłych i dziesiętnych rozbijemy na dwie, trzy części, żeby nie były to zbyt długie tutaj filmiki, żeby Was nie zanudziło. Może dzisiaj do ułamków dziesiętnych jeszcze nie przejdę, ale jeszcze ostatnią rzecz pokażę, czyli co zrobić, jeśli będę miał jakieś całości, czyli powiedzmy o, taką sytuację. Do trzech całych chcę dodać dwie całe i jedna druga. No to oczywiście co robię? Dodaję do siebie całości, czyli mam 5 całych, no i jedną drugą sobie spisuję. Zgadza się? Myślę, że każdy z nas to pamięta, potrafi sobie to wyobrazić. Narysuję 3 pełne kwadraty, do tego dodam 2 pełne kwadraty i jedną z dwóch części kolejnego. Razem będę miał 5 kwadratów i jedną z dwóch części ostatniego. Weźmy jeszcze może coś takiego, 5 całych i 1 czwarta, dodajmy 3 całe i 2 czwarte.
Oczywiście 5 plus 3 to jest 8, czyli mamy 8 całych, 1 czwarta i 2 czwarte, dodajemy do siebie oczywiście liczniki, czyli to jest 3 czwarte. Czyli tak mamy tutaj w dodawaniu powiedzmy jakichś tam liczb mieszanych, a w odejmowaniu sytuacja analogiczna. Weźmy na przykład od 8 całych i nie wiem, i 2 siódmych, odejmijmy 1 cała i 1 siódma. Odejmujemy sobie najpierw całości, czyli 8 odjąć 1 jest nic innego jak 7, 2 siódme odjąć 1 siódma to jest nic innego jak 1 siódma. Czyli w ten sposób działamy sobie, gdy mamy jakieś liczby mieszane. Weźmy sobie może jeszcze od 5 całych, odejmijmy 2 całe i 1 trzecia. Tutaj jest malutki haczyk, no bo nie mamy tutaj żadnego ułamka, bo całości sobie odejmiemy, ale nie mamy od czego odjąć tego ułamka, ale oczywiście to 5 całych możemy sobie przedstawić jako 4 całe i 4 całe i 3 trzecie. Dlaczego tak? No bo mam 4 całe, a 3 przez 3 to jest 1 cała, razem daje nam 5 całych, czyli 4 całe i 3 trzecie, odejmujemy 2 całe i 1 trzecia i oczywiście już teraz na spokojnie możemy sobie odjąć. 4 odjąć 2 jest 2 i 3 trzecie odjąć 1 trzecia to jest nic innego jak 2 trzecie. Mam nadzieję, że troszeczkę nam się tu przypomniało. Kto nie pamiętał, to sobie tutaj przypomniał. Kto pamiętał i dla niego to było łatwe, to sobie coś może odświeżył. Na następnych zajęciach ciąg dalszy, trochę o ułamkach dziesiętnych, jeszcze o ułamkach zwykłych, trochę pokażemy osi liczbowej i trochę działań na ułamkach dziesiętnych, no bo jednak te zamiany, to wszystko, co się tam dzieje, te wszystkie działania należy umieć. Teraz może weźcie sobie chwilkę czasu, poświęćcie na to i powtórzcie sobie, jak zamienia się te ułamki niewłaściwe na liczby mieszane, w drugą stronę, pododawajcie sobie trochę ułamków o wspólnych mianownikach, podejmujcie. No i widzimy się, mam nadzieję, na następnych zajęciach. Do zobaczenia.